Przepraszam wszystkich, ale kończę nagrywać serię na razie z Last Day. Muszę wszystko przemyśleć, czy dalej jest sens nagrywać tą gierkę. Witam wszystkich serdecznie w grze Last Day Survival. W dzisiejszym odcinku udamy się do bunkru Alfa. Pierwszy poziom zrobimy na tym odcinku. Może dalsze poziomy zrobimy później. Ja już tu weszłem. Tu mamy broń zombiaka w ciele. Tu potrzebujemy karty A, żeby wejść. Analizuj. Weszliśmy. Tu mamy rzeczy. Ja to po, poza odcinkiem otworzę, albo teraz otworzymy, dobra. Mamy czterdziesty level. Aktywowałem radio. Mamy różne rzeczy. Słyszałem, że mamy dwa dni, żeby ten bunkier zrobić. Paliwo mamy. Pewnie do, do naszego pojazdu. Mhm, baterię. Mamy jakąś tam skrzyneczkę. Mhm. Śrubki. Zaraz otworzymy, spokojnie. Mamy to, dobra. Koło, klej. Śrubokręt. Musimy tutaj wpisać kodzik. Ja tu mam kodzik. zero siedem siedem osiem cztery będzie. Mhm. Zrobimy pierwsze piętro. Zobaczymy, jak to jest. Bunkier Alfa. Widzicie. Słyszałem, że jest pięć poziomów tego bunkra. Nie. Nie wychodzimy. Trzeba z powrotem wejść. Ja to wytnę. Dobra, wchodzimy. Mamy tak. I lepiej ich tych małych zaskoczenia brać. Tutaj więcej obrażeń zadajemy. Klucza potrzebujemy. A tu jest jaki? My lecimy. Tu potrzebujemy palca? Nie, nie, nie palca. Palca potrzebujemy. My mamy palca. Dobra, my tak tutaj. I tu mamy te tikety. dwadzieścia. dwadzieścia pięć.
Trzeba pilnować życia. dwadzieścia pięć i trzydzieści? No trzydzieści, dobrze. Tu mamy pierwszego tic-taca. Tu mamy windę, mamy aż sześć poziomów. Na razie zrobimy pierwszy. No spokojnie. Dobra. Robimy tak. Trzyma kartę, bo trzeba, trzeba iść naokoło. Może tutaj będzie klucz. Powinien być. Nie, nie ma. To nie jest klucz. Musimy mieć po palca. Mhm. Chyba mam palca. Tutaj nie wyjdziemy, a tutaj z boku. Nie wyjdziemy, a tu. Dobra, ja pójdę po palca. Bo tu chyba nic nie można. No, trzeba palca wziąć. Mam już palca. Wróciłem do bazy. Open. Dobra, idziemy. Ja później to otworzę, albo teraz. No spokojnie. Ciekawe, ile będzie tych dużych. Mamy tutaj broń, weźmiemy tu broń. Apteczkę, dobra. Co tu się dzieje, że ja nie mogę wejść? No way. Już mamy, ale jak my mamy tam wejść? Te drzwi są zamknięte. Może ja muszę kartę znaleźć. Jo, pani, co nie tu? Nie wiem. Dobra. Bijemy go. Tu jest jakiś ten... Jakieś przejście. Możecie napisać w komentarzu, gdzie mogę zdobyć kartę dostępu nadzorcy. Bo muszę tamto... Drzwi tamte otworzyć. Mi brakuje karty. I klucza. Oczywiście, dobra. Robimy drugie piętro, bo w pierwszym to trochę rozwaliłem. Zobaczycie to. Robię drugie. Dobra, lecimy.
Idziemy tędy. Tam zablokowane. O. Ręce mi podają. <laughs> To weźmiemy. Teraz zobaczę. Wezmę to. Pijemy go na spokojnie. Mamy ją trochę broni palnych. Dobra, lecimy. O nie, to ten duży. Udało się. Myślałem, że mnie zabije. Dobra, lecimy. Z powrotem tam do nich. Myślałem, że ja, ja już w strachu, że zginę, a to nie. Trzeba ostrożnie grać. My to poza odcinkiem to wszystko weźmiemy. Sprawdzę, co tutaj w pralce jest. Ubranko, koszula. Dobra, lecimy dalej. Da się tu wejść? Są te, dobra. Zabity. Trzy lepsze broni, więcej leczenia, żarcia. Oczywiście. No następny raz to będę wiedział. Włożymy tą skrzyneczkę. Spróbujemy wszystko wyczyścić. Koło mamy do swojego pojazdu. Kartę.
My to weźmiemy broń. Dobra, lecimy. Żarcie. Dobra, tak, mamy tu. Weźmiemy broń. Trzeba więcej żarcia niż co? Musieli się zawrócić. Tworzymy to wszystko, dobra. Ja jestem w strachu trochę. Trzeba żarcia mniej broni, a żarcie i lepsza broń. Coca-Cola. czterdziesty drugi level zaraz. Mhm. Ciekawe, kto tu siedzi. To ten osiemdziesiątka, dobra. Przeszukamy, jaki mamy czas. osiem minut na razie. Już ja goły. Goły, goły i wesoły. Chyba my wszystkiego tego nie zrobimy.
Nie wiem, zobaczymy. Może na koniec pozbieramy te tikety. Coś tam otworzymy. Tam, dobra. Ja tu wziąłem wszystko. Tikety. Mm, weźmiemy tak. Tam są trzy tikety, trzy rodzaje. Dobra, tak, tak. Ticket, ticket. Ticket. Nie, to nie ticket. To są zebrane. Dobra, idziemy dalej. To jest drugi poziom. Tu jeszcze zostało trochę tu obcykać. Czerwony. Tutaj tikety, nie. To kółko. Koło. Idziemy tu. Koszula. Tamta lepsza trochę. Chyba coś zostało. Zaraz sprawdzimy. czterdzieści drugi level zaraz biję. Na spokojnie. Tu mamy coś. Tikety. Tu mamy windę. Możemy z powrotem. Tu nie możemy wejść. Zablokowane. Idziemy z powrotem. Tu zostało jeszcze trochę odkryć. Nam chyba żarcia zabraknie. Zobaczymy. Tu nie wejdziemy. Bo ten. To chyba wszystko przeszukane. Nie ma chyba wejścia. Czy coś blokuje? Nie wiem. Co tu chodzi? Możecie napisać w komentarzu. Coś blokuje? Mam niby przejście jest, ale ja nie mogę wejść. O, wszystko przeszukane. Zabici wszyscy. Tu jest jakieś przejście. Dobra, użyjemy tej broni. Padłem. Padłem. Zabili mnie. Trzeba się skradać. No, padłem, padłem. Ja trochę zrobimy inaczej. Ubranie mamy. Ubrania trochę mamy, dobra. Że ja całego leczenia nie brałem. No. Potem i tak ja i tak będę musiał broń wyrzucić jedną. Dobra, to tak. My lecimy. Skończymy chyba tutaj ten odcineczek. Tworzymy może coś? Zobaczę.
Przepraszam wszystkich, ale kończę nagrywać serię na razie z Last Day. Muszę wszystko przemyśleć, czy dalej jest sens nagrywać tą gierkę. Przepraszam. I cześć. Do zobaczenia niebawem może.